Ciężkie początki, wypadł wam bramkarz, kontuzja. Ciężko było od początku myśleć, że tak łatwo wam pójdzie w końcówce. Jak to wyglądało z waszej perspektywy?
Staraliśmy jak najbardziej grać piłką, staraliśmy się tak naprawdę e, po to, żeby chłopaki pograli sobie, żebyśmy mieli z tego fan jak najbardziej. To, że bramkarz wypadł nam, trudno, zdarza się, oby nic mu się tylko nie stało.
Jak się czułeś w roli bramkarza?
Bardzo dobrze. Kiedyś broniłem w czasach gimnazjum, więc nie było źle.
E, powiedz, jak wam się grało z przeciwnikiem, bo to taka drużyna, która przede wszystkim stawia na fizyczność. Wy raczej staracie się grać w piłkę. Było ciężko, żeby te wasze warunki narzucić im?
Znaczy, to jest tak, jak gra się ze słabym zawodnikiem, to tak naprawdę trzeba wyjść wyżej, tak?
Tydzień temu gładka porażka z Pazimem, teraz przełamanie, to co z powrotem na tą falę wznoszącą skakujecie?
Jak najbardziej chcemy utrzymać e, pozycję wysokie w lidze, chcemy mieć mistrzostwo, więc Pazim, szykujcie się.